Czas na odcinek. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Witam Was, kochani, w kolejnej trasie pieszo przez Małopolskę. Tym razem taka króciutka trasa, godzina czternasta trzydzieści, a więc jak już wiecie, dużo kilometrów to my raczej nie zrobimy. Jesteśmy, proszę Państwa, w Łękach Strzyżowskich. No, niedaleko miejsca, gdzie na co dzień nocujemy podczas naszego pobytu tutaj na Podkarpaciu. I z Łęk Strzyżowskich ruszamy sobie na szczyt zwany Czarnówką, posiadający czterysta dziewięćdziesiąt trzy metry nad poziomem morza i posiadający trzy wierzchołki. Mam nadzieję wejść na każdy z nich. Do tego, do tego chciałbym Wam pokazać Spaloną Górę, Łysą Górę, e, grób rodziny, która została tutaj zamordowana przez hitlerowców w czasie drugiej wojny światowej, chyba za udzieloną pomoc Żydom, oraz dawną cerkiew w Rzepniku i to związana z tymi Rosjanami na Podkarpaciu, yy, o filmie, który rok temu no, zrobił niemałą wyświetlenie i oglądalność u mnie na kanale, gdyż we wrześniu tamtego roku nagle z niczego wystrzelił na ponad dwa tysiące wyświetleń. Także lecymy, pokazuję Wam to, co najważniejsze i reszta to w muzyce. Hał. W Łękach Strzyżowskich znajduje się pałac z tysiąc osiemset dwunastego roku. No i oto pokazała nam się prawdopodobnie ta góra, na którą chcemy wejść. Oto jest Czarnówka. czterysta dziewięćdziesiąt dwa, czterysta dziewięćdziesiąt trzy, różnie pokazują. No i na nią będziemy próbowali wejść. Po drodze będziemy próbowali wejść takim pasmem, które tutaj powinien się jakby z prawej strony pojawić. Ta górka, która jest tutaj przed nami, no to ona jest, ona jakby zostaje, bo na nią nie idziemy, ale ta właśnie, która tam wam się wcześniej wyłoniła, na nią za chwilę będziemy próbować się udać. Ma nas poprowadzić taka leśna ścieżka, która ma odchodzić od skrzyżowania za paręset metrów. Ej, proszę Państwa, tutaj tą drogą pójdziemy. To jest do domu, to jest do domu. Pomiędzy nimi i tam w stronę tego szczytu, co wam pokazywałem. A nie, nie jesteśmy już w Łękach, tylko w miejscowości Pietrusza Wola.
Skończyło się podchodzenie, proszę Państwa, ale jak widzicie, po lewej stronie załamuje się teren, po prawej stronie załamuje się teren. Co to oznacza? To oznacza, że idziemy grzbietem albo górną częścią grzbietu. No to jeżeli grzbietem idziemy, co to może oznaczać? Oznacza, że Czarnówka jest zwornikiem. I właśnie zwróciłem na to uwagę, gdy dzisiaj patrzyłem sobie na zarówno mapę turystyczną na stronie mapa turystyczna kropka p l, jak i na swoją papierową wersję firmy Kompas, że podąża właśnie boczny grzbiet do głównego pasma Jazowej, do pasma Czarnówki. Przebiega właśnie taki boczny grzbiet i tam wiedzie droga. No i tak właśnie wybrałem tą trasę, żeby bocznym grzbietem dojść do głównego grzbietu i potem głównym grzbietem dojść aż do miejscowości Rzepnik i spokojnie sobie asfaltem wrócić do Łęk Strzyżowskich. Kolejny, proszę Państwa, poziom osiągnięty. O, ty, a co to takiego? Chodźcie, zobaczymy razem. Jesteśmy, proszę Państwa, na szczycie Czarnówki, czterysta dziewięćdziesiąt trzy metry nad poziomem morza. Widoku może nie ma, nie ma znaczenia. Szczyt osiągnięty, wejście grzbietem bocznym. A nie, jak nie ma? Jest, tylko żebym nie zauważył. <laughs> Jest wszystko. Jest, na potwierdzenie, patrzcie. Tak, i szlak niebieski. Szlak niebieski, który idzie z Wiśniowej, a dalej jakbyśmy tym szlakiem za Wiśniową poszli, to byśmy przez Górę Bardo do Dębicy doszli, a w tą stronę, w stronę Rzepnika, a dalej w stronę Odrzykonia i dalej potem już chyba szlakiem zielonym do Krosna.
No, trochę ochłonąłem. Leje się dalej ze mnie, bo jest dosyć ciepło, a wieczorem mają być burze, więc chciałem zdążyć cokolwiek sobie zdobyć. Czarnówka bowiem jest najwyższym szczytem tej pasma Czarnówki, jak sama nazwa wskazuje, albo pasmy jazo-, pasmo Jazowej. Jest to pasmo, które rozciąga się od bramy Frysztackiej i idzie w stronę Rzepnika. Po drodze mamy parę takich górek jak Krowia Góra, Gilowa Góra, e, Łysa Góra, Jazowa, Czarnówka właśnie, e, Kam-, Kamienna Góra albo coś, coś z kamieniem związanym i tak dalej, i tak dalej. Kiedyś to pasmo całe zrobiłem dwanaście lat temu, ale nie zobaczyć, nie znajdziecie tego nigdzie na, na YouTubie, dlatego że przez pierwszy rok pieszo przez Małopolskę nie nagrywałem tras, także po raz drugi jestem na Czarnówce, ale pierwszy raz to udokumentowałem. No. Widok na Strzyżów i na te wszystkie wsie, które znajdują się tutaj pomiędzy nami, czyli pasmem Czarnówki a Strzyżowem. To wszystkie Kożuchowy, Dobrzechowy, Wiśniowej może nie widać, no ale te wszystkie właśnie miejscowości naokoło. I taka perspektywa. Tak jak wam mówiłem, trzywierzchołkowa jest Czarnówka. Tu mamy jakby drugi grzbiet, drugi szczyt, a tu mamy trzeci. Także one wszystkie trzy należą do Czarnówki. Po prostu nawet na mapie możecie dostrzec, że nie ma jednego wierzchołka, tylko są jakby trzy i każdy z nich jest trochę innej wysokości. No najwyższym szczytem jest e, jednak ta główna Czarnówka, na której myśmy się znaleźli. Ta środkowa, którą tam minęliśmy, no to, to ta kulminacja, no to ona tam może mieć, nie wiem, z czterysta osiemdziesiąt pięć, a to ma może z czterysta osiemdziesiąt siedem, osiem mniej więcej. Po chwilowej wspinaczce jesteśmy, proszę Państwa, na Spalonej Górze, czterysta osiemdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza. Szlak pięknie odmalowany, tu jest ławeczka i kolejna piękna panorama na wschód od tego pasma, które, uwaga, znajduje się w Pogórzu Dynowskim, bo wszystko, co się znajduje w tą stronę od rzeki Wisłok, to już jest Pogórze Dynowskie. Natomiast to wszystko, co widzicie o tam za Strzyżowem, w tamtą stronę, to jest Pogórze Strzyżowskie, o którym kiedyś robiłem zresztą materiał. Także macie możliwość zobaczyć Pogórze Dynowskie, na którym stoimy, i Pogórze Strzyżowskie, które jest tam. Przed nami szczyt Kamieńca. Kamieniec, który ma czterysta czterdzieści siedem metrów nad poziomem morza.
My jesteśmy na czterystu osiemdziesięciu sześciu, a byliśmy przed chwilą na czterystu dziewięćdziesięciu trzech. Także piękna sprawa. No i co? I teraz będziemy schodzić w stronę Rzepnika. Po drodze jeszcze mamy nadzieję wejść na Łysą Górę, która ma czterysta trzydzieści cztery metry nad poziomem morza. Państwo teraz tego nie widzą, ale nasz szlak trawersuje zboczem po jego zachodniej stronie i omija szczyt, który nazywa się Łysą Górą i ma on czterysta trzydzieści cztery metry nad poziomem morza. Trzeci i ostatni nasz szczyt dzisiaj zdobyty, ale chciałem go zdobyć, mimo że sam szlak nie przechodzi przez jego wierzchołek, to chciałem go mieć zdobytego i oto go mam. No jakbyście chcieli to wejść na ten szczyt, który tam, tam na, na nim byliśmy, no to jak idziecie od Rzepnika tutaj szlakiem niebieskim, docieracie do tej drogi tutaj. Tam widzicie taką leciutką kopułkę. Tu macie takie przebicie, taką małą polankę. No i na wysokości tego skrzyżowania kierujecie się do góry przez pokrzywy ostrężyny. I tych pokrzyw ostrężyn nie ma dużo, ale, ale tamtędy się kierujecie. Oto osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku niemiecko-ukraińska policja zamordowała cztery osoby, a w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku kolejne pięć, a oprócz tego spaliła dwa domy. No i co? Widzicie to? Kamienny krzyż prawosławny. Oj, tam środkowy krzyż na środku też z belką poprzeczną, poziomą i z drugą belką po skosie. No i co? To widzicie, że już dochodzimy do pewnego miejsca, które musiało kiedyś nosić znamiona miejsca, gdzie mieszkali również osoby innego wyznania. A poniżej miejscowość Rzepnik, która niegdyś właśnie należała do ów tych Rosjanów, o których wam opowiadałem, jak byliśmy po drugiej stronie w Oparówce. A tu jest pełno takich miejscowości. I w tych wszystkich miejscowościach, albo przynajmniej w większości, dzisiejszy kościół był kiedyś cerkwią.
Troszkę poczytałem. Erygowana parafia dla grekokatolików w tysiąc pięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Pierwsza świątynia pra-, grekokatolicka powstaje w tysiąc siedemset pierwszym roku i jest ona drewniana. I ta wskakuje w jej miejsce w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Potem mamy tą słynną akcję po drugiej wojnie światowej przesiedleńczą i w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku zostaje ona, e, przemianowana na parafię rzymskokatolicką i już nie jest pod wezwaniem świętej Parasekwy, tylko pod wezwaniem świętej Teresy. Obok mamy wolno stojącą dzwonnicę kamienną również z początków dwudziestego wieku, a jeszcze obok pięciusetletny dąb Jagiellon, który ma obwód pięciuset osiemdziesięciu centymetrów. No i co, proszę Państwa, wróciliśmy pod kościół. W ogóle zapomniałem Wam powiedzieć, że parafia erygowana była w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym siódmym roku, a sam kościół powstał w tysiąc dziewięćset dziewiątym. Zrobiliśmy coś między trzynaście a czternaście kilometrów. Pewnie po tym filmie pojawi się nie tylko, że zdjęcie z Czarnówki, ale pewnie też pojawi się ta mapka z mapy turystycznej, taki screen Wam wrzucę i będziecie widzieć, ile kilometrów zrobiłem. Że dzięki, że byliście ze mną na tej krótkiej trasie, aczkolwiek pewnie też skorzystaliście z niej. A dla Was mówił, pokazywał i objaśniał Podróżnik iti. Na razie. Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.